No właśnie się będziemy wodować. Hi.
Und dann lasst mal schön krachen heute, ne?
What?
Dann lasst mal schön krachen.
Ja. Tam już wszyscy czekają. Jesteśmy chyba ostatni w ogóle.
Siemka.
Siema. Jak samopoczucie?
Zajebiście dzisiaj.
No i o to chodzi.
To nie było gorzej.
<laughs> Morgen.
Morgen. Kannst du bitte alles aufmachen?
Ja.
Al die,
Okej. Okay.
Oké. Oké. In Orde. Oké.
Andere Seite auch Akku.
Keine Gummi diesmal.
Doch, doch.
<laughs> Today no.
<laughs> Van gisteren.
<laughs>
<laughs>
No panowie się śmieją tutaj, bo wczoraj mi się wszystkie gumy wysypały, jak żeśmy
Morgen, ne?
Du krijgst neue, aber die van gisteren musst du wegschmeißen.
przyjechali do portu i musiałem sprzątać przez pół godziny, bo cała podłoga była w gumach.
Die kleine Stück, ja?
Ja, die kleine, ja, ja.
Ja, die van gisteren musst du wegschmeißen.
Dobra, za chwilę widzimy się na wodzie. Dostaliśmy nowe naklejki. Każdą rybę trzeba przyklejać na macie taką naklejeczkę.
Ja, ja.
Miejmy nadzieję, że nam braknie tych naklejek dzisiaj.
Fahre sofort. Langsam. Langsam aber sicher, ne?
Co chłopaki? Co dzisiaj, jaki plan macie? Kartę mamy?
Łowić ryby, łowić ryby przede wszystkim.
Fajna pogoda. Nie, tu trzeba dzisiaj wykorzystać, nie? Która jest?
No to dzisiaj Harik świetne.
Wy macie Haringsried.
A wy? Wy Hollands Deep macie dzisiaj.
Co?
Hollands Deep.
Będziecie dzisiaj, kurwa.
Oby. A, że ślepować, nie. Oby nie.
Ty, Marcin, już jedziecie na
Aha. Na Haringvliet? Okej.
Dobra, to powodzenia panowie, połamania kija. Tomasz, dowal największego byka dzisiaj.
Żeby wam nie spadały.
Samych kabanów, byle nie w majtkach.
Dobirek. Weź kartkę do...
Tak. Pa, widzisz, tu już jaka kolejność tu idzie, pa.
35.
Tu żadnej kolejności już nie ma, morda. Każdy leci.
No jak nie, tam się ustawiamy dopiero.
A, ustawiamy się. Dobra.
O ci to za nami są, 37 rok. Spoko.
Mhm.
O to chodzi, co ten pierwszy koniec?
No. Jest żądny wrażeń. Dawaj go na windę jak coś. Czy duży taki? Szczupal będzie.
Super?
Mhm. Ale lepszy chyba niż te nasze.
O.
Czekaj, zejdź z podbieraka. Dobra, dawaj go.
Jeszcze telefon szykuję. Kurwa.
Czyli to nie był okoń jednak.
Też.
O, ślizgunik.
To gdzie jest telefon?
No, mamy pierwszą rybę. Będzie poprawa. Szczupala. Szkoda, że nie okoń. No dobra. Poszło, daj go do podbieraka. Jak zaakceptują, to go wypuścimy. Ajajaj, szkoda, że kurde nie okoń. Albo chociaż sandacz, żeby taki był, to by było dobrze, nie? 73 cm sandacza jakbyśmy mieli, to już fajny by był.
No.
Dobra, gratulacje, piona. O, dobra, uwalniamy pana szczupaka. Niech sobie idzie do domu.
No wyłaź. Do widzenia. Teraz większe trzeba. Powolutku, żebyś mu nie wyrwał.
A, okoń, okoń, na 100%.
Bardzo dobrze.
Podbieraka od razu bierze.
Tak. To już wszystko będzie. Dobra. To na brzeg. Podbierak gotowy. Jest okoń, no. Będzie miarowy. Brawo. To jeszcze 4. 35 cm zaliczone mamy. Poszedł okoń. No dobra, to ja też na niebieskiego chyba będę musiał zmienić, bo powolutku, powolutku.
Albo szczupak.
Nieważne co.
Ale, a jak to duży, jak coś, to duży okoń.
No.
To jest dobry okoń. Dobry okoń.
O, ale bardzo dobry okoń. Powoli, powoli. Dawaj go tu bliżej, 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 bliżej jeszcze. Jest. Brawo. Temat 4-5. Super. Czyli nasz plan powoli wypala. Jeszcze 3 okonie i na sandacze uciekamy. Nie?
No.
Zarąbiście. Zobaczcie, jaki kaban. To jest nawet lepiej niż 45. To jest jakieś 48. Jak nie lepiej.
Siatkę sobie.
No właśnie. Ugryzł?
Wbił mi kotwicę i rozerwał.
No to niedobrze. Dobra, daj, ja będę wypinał to.
Chusteczkę miałem, kurwa.
Niepotrzebnie woblera robisz. Pierwsze co to rybę, o. Cyk, wypięta. Za mordę go. O, już go tam ryba urządziła woblerem. No ale to sprawiedliwe w sumie. Ty ją żeś potraktował tak jak potraktowałeś, no to ona ciebie też. 42 cm mamy zaliczone. Piąteczka i oby więcej. Jeszcze 3 sztuki potrzebujemy.
Przecież w ogóle z tym. Piąty.
Główka.
Kurde. Ja sałatę ciągnę. Jest sałata. Jest sałata, będą okonie. Jest, jest! Jest, dobry będzie. Dobry i okoń. Jest okoń.
Tu banka też dobry.
Tak. Jest dobry okoń. Już mówiłem, żeby tu do początku wrócić. Tu jest od razu lepiej. Dobra. Ale dobry, no.
Powoli, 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 powoli.
Ja go nie ciągnę. Jest? Ekstra! To jeszcze tylko dwa.
Trzeci.
Dobra, daj, ja będę tutaj... Weź kamerkę, włącz, nagrywaj.
Tak, tak.
O, dobry czterdziestak. Wypiął się. W podbieraku. Jest okonek. Dobry, będzie czterdziestak, myślę.
Jest.
Mam i ja pierwszego kabanka. Taki. Myślę, że koło 40 będzie miał.
Ładny, ładny, ładny. Dobra.
40, 41.
O, ale fajnie wędeczka chodzi.
Jest kolejny.
Ale nie duży będzie.
Marcin, proszę cię, tylko go doholuj, jeszcze tylko jednego.
Ty, nie ma, puścił.
Puścił? Yeah.
Ale może poprawić jeszcze, bo może go odprowadzę. Ale był dobry. No niestety. Spadł koleżka. Kolejny.
Zaraz zadzwonię, bo mamy okonia.
Dobry będzie. Dobry będzie.
No, wbijam.
Zwijaj, panie, zwijaj. Jedzie, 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 jedzie. Jedzie, jedzie. Daj Boże, żeby wyszedł. Kurde. Tego potrzebujemy. Ale pięknie bije. Też będzie dobry. 40, tak myślę, spokojnie. Powolutku go. Odjeżdża.
Dlatego?
Na tego, no. Dobra, dawaj, dawaj. Jest, piona. Dobra.
To czyli też dobry w ogóle, tylko właśnie trzeba go niedaleko wypuszczać, nie?
Też dobry woblerek.
Czekaj, ja włączę Ankę.
On już się wypiął. Jest kolejny grubasek. Zaraz wam go pokażę.
Michał, kolejny okonik.
No chodź tutaj.
Nie chce wyjść. Dobrze mu jednak w naturalnym środowisku jest.
Tak, tak, tak. Zdecydowanie mu dobrze, zaraz go uwolnimy. Dobra, jest.
Strasznie śliskie jakieś, nie?
Śliskie, no. No mniejszy trochę.
Piękny okonik. No, 40.
Nie, jest 40-taczek.
Pięknie.
Ło, dwa nam spadły. Jeszcze jednego potrzebujemy. I kończymy na dzisiaj. Jak się uda wykonać plan 5 okoni, to jutro zostaną tylko sandacze i będziemy się bili o czołówkę. Trzymajcie kciuki.
Tak.
Takie dwa piękne kabany dzisiaj złowiłem. Przetrzymaliśmy je w bakiście, bo wiecie, jak jest z okoniami. Teraz je wypuszczam. Poszedł jeden. O, tego. Pięknie poszedł grubasek.
Poszedł i drugi.
Pa, pa, do zobaczenia za rok. Koniec zawodów. Niestety zabrakło nam jednego okonia dzisiaj. Będzie ciężko to zrobić jutro. No ale i tak nie było źle, no. Prawie komplet okoni mamy.
Ale będziemy musieli to zrobić.
Będziemy musieli to zrobić, ale jutro zaczniemy od sandaczy, bo musimy komplet sandaczy najpierw złapać, a później będziemy kombinować, żeby poprawić wynik. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, na razie, cześć.